Dzień dobry, witam wszystkich hodowców.
Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzisiaj gościmy u pana Janusza Szalkowskiego z wizytą, ponieważ pan Janusz przygotował wyjątkowe gołąbki na aukcję. I przy okazji mówię, wejdziemy na gołębnik, zobaczymy, jak to wygląda. A tym bardziej, że wynik w tym roku dosyć przyzwoity, może, jak to można tak powiedzieć. Jak mógłby pan powiedzieć, jak w tym roku sezon przebiegał, jak to u pana wyglądało w tym roku?
To znaczy, no, z przebiegu sezonu jestem super zadowolony. Gołębie leciały wyjątkowo dobrze, aczkolwiek to jest żadna tajemnica. Ja tu mam bardzo złe położenie, mam najkrótszy kilometraż. My lecimy od ubiegłego roku w tandemie Szalkowska-Kociołek. Koleżanka Kociołek zajmuje się sprawami papierowymi, robi pochodzenia, absztamungi i tak dalej, i tak dalej. Moja żona pomaga mi, jak powiedzmy z gołębiami wyjadę, to ona tu wpuszcza, wypuszcza gołębie, patrzy, co się dzieje. No a ja oczywiście jako no, szajzenkraca, to znaczy po polsku, no, odgłówie sprzątania.
Menadżer, menadżer.
No. To ja robię tą czarną robotę, a dziewczyny robią tą taką.
Ale efekt jest, bo widać, że jest czysto, także.
Efekt jest, no bo gonią mnie, żona mnie tu goni, gonią mnie, to nie jest tak, że akurat na przyjazd tak to jest tak codziennie.
Tak, ja może pokażę.
No i muszę powiedzieć, że z wyników jesteśmy super zadowoleni, bo tym bardziej, że mówi, jak już wspomniałem o tym krótkim pomiarze, tam idzie do centrum, powiedzmy, oddziału w granicach 4,5-5 tysięcy gołębi, tu powiedzmy idzie 80, no i te gołębie oderwać się, no to jest nie problem, ale dały te gołębie radę.
Mhm.
To jest jedna rzecz, to jest z tej strony jestem zadowolony, z drugiej strony oczywiście trzeba podziękować, to w moim imieniu, bo akurat żony nie ma, pojechała, no i Darię reprezentuje jej mąż w tej chwili, no bo też z dziećmi ma problem, bo jak to są dwójka małych dzieci, to wiadomo. Musimy podziękować oddziałowi, zarządowi oddziału, prezesowi lotowemu za optymalne praktycznie przemyślane wypuszczenia gołębi, także nie było wielkich strat, powiedzmy oprócz ostatniego lotu mieliśmy dosyć lot taki, no dosyć, no katastrofalny, bo konkurs w końcu 4 dni, no ale oprócz tego, no wpadka się zdarzyła, oprócz tego były super loty, no a bez tego wiadomo, wyniku nie można zrobić, bo jeżeli jeden lot gdzieś na początku pójdzie gdzieś tam między spodnie, tak jak to się mówi, no to później wszystko porozbijane, wyniku nie można zrobić.
Mhm.
No jestem zadowolony, jesteśmy, bo mamy w kategorii A w okręgu i w oddziale mistrza, w kategorii B mamy również mistrza, w kategorii C mamy również mistrza, w kategorii D mamy również mistrza i roczne mamy mistrza, no to no, lepiej już nie może być, no nie?
Więc wow. <laughs>
Także rok był, trzeba przyznać, udany, tym bardziej, jak mówię, o tych kilometraży, tym bardziej, że ubyło tu nam 11 podstawowych gołębi z ubiegłego roku, nie?
Mhm.
Bo 3 gołębie zgubiłem, 4 zjadł jastrząb, kapitalne gołębie, między innymi tu siedział 7301, który miał w jednym roku 3 pierwsze konkursy, 2 razy drugi, 2 razy trzeci. W sumie miał 6 pierwszych konkursów, gdyby to wszystko normalnie funkcjonowało w naszym okręgu, to byłby to gołąb pewny na olimpiadę, bo to były same szpicowe konkursy.
Mhm.
Jastrząb go też niestety zjadł, co tydzień płakałem. I 4 gołębie dałem do gołębnika rozpłodowego, te najlepsze, które zostały z ubiegłego roku. Praktycznie byłem o 11 gołębi, byliśmy biedniejsi, super gołębi, naprawdę super, najlepsze gołębi. No i jednak mimo wszystko te gołębie dały radę, dwulatki nadrobiły tą stratę i także super udany rok. Muszę powiedzieć, super udany rok. Nie?
Okej, jakieś plany na przyszłość, zmiany, coś wprowadzacie, zmieniacie?
Właściwie planów nie ma takich wielkich, no wiadomo, od początku, następny rok to są karty od początku będą znowu mieszane, jak to wyjdzie nie wiadomo, bo mamy w oddziale 6, 7 naprawdę mocnych zawodników, bardzo mocnych, nie będę teraz wymieniał nazwiskami, ale jest 6, 7 naprawdę mocnych zawodników i następnych 6, 5, 6, 7, tylko depcze po piętach, także jest z kim walczyć.
Mhm. Mhm.
Nie można spać, tylko dlatego trzeba codziennie to kuźwa szpachelką <laughs> kracować, żeby sprzątać, żeby to wszystko utrzymać, żeby dać radę, no nie?
Okej, jakby pan powiedział jeszcze, co to za gołąbki trafiają na aukcję, bo to nie są gołębie młode, to są gołębie już kilkuletnie, tak?
Tak, to są gołębie, tam są 2-3 gołębie starsze, już 9-letnie, ale kapitalne gołębie moje w rozpłodzie. Jak mówię, tu poszły dzieci, powiedzmy po tej samicy 70, jak ona, 14, 13, idą dwa gołębie stąd z gołębnika na gołębnik rozpłodowy. Po tej 14, 11 samczyk i samiczka tam siedzi, idzie na gołębnik rozpłodowy.
Mhm.
To są naprawdę ten płowy samczyk, co mówiliśmy, miał 9 konkursów, 10, 9 ma na pewno, a może 10. Także gołębie są naprawdę fajne, moim zdaniem bardzo fajne gołębie i można z tego uchować. Cudów nie ma, bo w końcu jeżeli tu są gołębie, to gdzie indziej też będą. No i myślę, że nowi nabywcy będą z tego zakupu zadowoleni.
Mhm. Okej. A jak to teraz u was wygląda? Bo widzę, że w karmiku pusto, czyli...
Moje gołębie są zawsze głodne.
<laughs>
One są zawsze głodne, bieda. One są biedaki. No, już teraz troszeczkę dostałem więcej, ale normalnie rzecz biorąc, to one praktycznie są zawsze głodne. Nie ma ziarka, a po co mają tu mi myszy chodzić?
Mhm.
Tak to przyszłyby myszy zjadły, a tak to gołębie zjedzą, no nie?
Okej, a jak u was teraz wygląda profilaktyka? To znaczy, jaka karma, jakie suplementacja?
Mamy karmę praktycznie, główna karma moja i tu kolegi i kolegów.
Mhm.
Teraz mamy z Gold Wingsa.
Mhm.
Lotowa karma jest zabójcza, ta trzyfazowa. I tą pierzeniówkę teraz mamy, przyszła właśnie wczoraj czy tutaj paleta, jest kapitalna karma, no także karmimy tą pierzeniówką, troszeczkę się pszenicy dodaje świeżej i to jest praktycznie, no jeżeli chodzi o profilaktykę, no to są zaszczepione już gołębie moje.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
No jak widać, kał jest wszystko ładnie, pięknie, jest, no tam gdzieś się może dodepnęło, ale jest dobrze, także no cóż to robić, na razie nic nie robimy.
Tak, ja może pokażę, bo faktycznie...
Dopiero <clears throat> przed łączeniem pojadę do doktora Stencla, bo tak co roku robimy.
Mhm.
Jedziemy do doktora Stencla, bierzemy kał, 5 samiczek, 5 samczyków, z rozpłodowego, z lotowego i robi się ogólne wyniki, badania.
Mhm.
Jeżeli jest wszystko w porządku, a przeważnie jest, to wtedy coś się robimy albo się nic nie robi, nie? Także ja się bardzo jestem ograniczony, jeżeli chodzi o jakieś tam antybiotyki czy lekarstwa, to ja jestem tak sceptycznie ustawiony na to, że naprawdę rzadko, rzadko, ja raz w sezonu powiedzmy dostaną od trichomonady gołębie i raz w sezonie może dostaną w czasie lotów, mówię, może na jakieś górne drogi oddechowe, zresztą nie, w tym roku chyba nie dostawały nawet i to jest wszystko praktycznie, nie?
Okej. Okej. Ale tak normalnie w tygodniu wypuszczacie gołębie, obloty.
To znaczy, to jest problem. Do tej pory, dzięki Bogu, jakoś się udawało, mieliśmy super pogodę i do tej pory latały.
Mhm.
No ale już tak myślę, bo one zostały te gołębie wczoraj, przedwczoraj rozłączone i myślę, że teraz się już skończy, bo ono już coraz się niebezpiecznie robi, ciemno, szybko i się coraz niebezpiecznie.
Okej. No tak.
No tam będę chciał, jeszcze próbował, no ale to trzeba siedzieć z pistoletem, jestem uzbrojony jak John Rambo tutaj z karabinami, z pistoletami. Także no trzeba uważać, no ale jak gdzieś odlecą dalej, to już jak jastrząb przyłoży, no to już.
Mhm. No tak.
No w tamtym roku mi strasznie dokuczał. Zabrał mi 4 bombowe gołębie, 4 kapitalne gołębie mi zabrał. W tym roku nie tak źle było.
Mhm.
Nie wiem, wyprowadził się ten jastrząb,
Do konkurencji się przeniósł.
czy do konkurencji się przeniósł. Bynajmniej w tym roku nie było tak źle, wziął mi chyba bodajże jednego czy dwa gołębie. No to jest praktycznie w stosunku do innych lat, to jest praktycznie nic, nie?
To jeszcze może
Tyle.
To jest brat tego pułowego, co pójdzie na aukcję.
Mhm.
Ten jest w C-klasie na pewno. Zresztą on już był 3 lata temu, 2 lata temu już był w C-klasie, też mój najlepszy gołąb, nie?
Janusz to jeszcze tak skromnie trochę o tych wynikach powiedział, bo można powiedzieć, że lecieliśmy dwiema drużynami, czyli nasze żony Szalkowska Kociołek i tutaj menadżer drużyny, i druga drużyna była moja, Kociołek Marcin. I tak jak Janusz wspominał, sobie tu jeszcze taką ściągę zrobiłem. Jeżeli chodzi o wyniki w oddziale, to jest tak, Janusza, znaczy nasze żony plus menadżer,
Szalkowski Kociołek.
Mhm.
to miał tak, z całości mistrza, z 50 mistrza, z GMP wicemistrza, A, B, C, D mistrz, roczny mistrz i ta druga drużyna moja, GMP mistrz, kategoria C wicemistrz, roczny wicemistrz, roczne derby mistrz. No i w okręgu Olsztyn też nie powiedzieć o wynikach, bo w okręgu Olsztyn drużyna naszych żon, kategoria A, B, C, D mistrz, roczny mistrz i moja drużyna kategoria C wicemistrz, roczny wicemistrz, GMP wicemistrz i derby roczny mistrz.
Hmm.
Moje wyniki są troszeczkę słabsze, dlatego że tutaj lecą dwie kobiety plus ten starszy człowiek, więc troszeczkę im odpuściłem i dlatego ten, ale chciałbym też serdecznie podziękować dla Janusza, bo jest to dla mnie ogólnie sezon życia i to nie jest żadna tajemnica, że Janusz mi pomagał, nauczył mnie na nowo tego sportu, karmienia, suplementacji, no i co najważniejsze, zaopatrzył mnie w mega super gołębie.
Mhm.
No, śmiem twierdzić, że Janusza gołębie nie są najlepsze w Polsce, bo tak nie można mówić, ale myślę, że są jednymi z lepszych gołębi w Polsce i ja się o tym przekonałem na własnej skórze, dlatego chciałem Ci serdecznie podziękować i
Mhm.
Miło mi, miło, miło mi, miło, bardzo mi miło.
pogratulować.
Ale to,
Miła współpraca naprawdę jest i no, coś wspaniałego, jeżeli te gołębie dobrze lecą, to każdy hodowca jest wtedy mega zadowolony.
No tak, to człowieka cieszy, tak?
Tak, gołębie muszą być zdrowe, trzeba umieć je karmić, no i muszą być dobre gołębie po prostu i tyle.
Dokładnie.
bo taka jest prawda, tam dzisiaj bez dobrych gołębi to nie ma szans, bo prawda jest taka, kiedyś ja pamiętam, jak ja jeszcze byłem dzieckiem, a dokładnie 50 lat temu ja zapisywałem się pierwszy raz do związku, w tym roku w styczniu, bodajże czy w lutym obchodziłem 50-lecie.
Mhm.
To później jak te gazetki się czytało, no to było mówione, że jakiś główny przyczyna sukcesu to jest hodowca 50%, 50% gołębi. To jest nieprawda.
Mhm.
To się w ogóle mija z celem, bo całą robotę robi hodowca. Bo nikt inny, to jest proste. Po pierwsze, nikt inny jak tylko hodowca postawi porządny gołębnik, powiedzmy, albo zleci porządny gołębnik postawić. Nikt inny jak tylko hodowca, powiedzmy, nabędzie, zasiedli ten gołębnik porządnymi gołębiami i nikt inny jak tylko hodowca zajmie się tymi gołębiami.
Mhm.
Koniec, kropka. Bo jak mówię, 50 lat temu, 40 lat temu to było mowa, a 50% robi hodowca wynik, 50% robi gołębie. To jest nieprawda. Jeżeli będzie hodowca do niczego, to z najlepszym materiałem nie zrobi nic. Jeżeli będzie dobry hodowca, to ze średnimi gołębiami zrobi coś. I taka jest prawda. No niestety to dzisiaj to jest praktycznie sport profesjonalny i to trzeba się przyłożyć, no bo
No ale przyczyn niepowodzeń trzeba szukać u siebie przede wszystkim, tak?
przede wszystkim nie ma o czym mówić, bo ja mam tu telefonów dziennie 10-15 telefonów, nieraz aż głowa boli tego wszystkiego, a to tak, a to tak, a to tak, ale niestety każdy musi szukać, kuźwa, pierw winy u siebie.
Mhm.
Dopiero później, aha, no dobra, to źle zrobiłem, tamto źle zrobiłem, ale nigdy u gołębi i ja mam też te masę telefonów z Polski, z całej Polski praktycznie, że mają super Przepraszam. Sukcesy, bardzo gołębie dobrze latają, zresztą Marcin wie, nawet tutaj mam SMS-y piszą, że jestem ojcem, kuźwa, sukcesów i tak, i tak, i tamto, albo dziadkiem.
Sukcesów. Albo dziadkiem.
Naprawdę mam super i to najbardziej cieszy, ale jak mówię, niestety bez... Ale jest dwóch, trzech ludzi, no kupiłem, no... Szału nie ma.
Też nie wiadomo, jak to prowadzi te gołębie, nie?
Szału nie ma, no ale jak ja później spojrzałem na listę, on wkłada 70 gołębi i robi 4 konkursy.
Mhm. Mhm.
Następny lot wkłada 72 czy 3 gołębie, znowu robi 4 konkursy. No to niestety to już świadczy o tym, no, o hodowcy, a nie o gołębiach. Tam nie ma o czym kurwa myśleć. I tak to wygląda. Teraz są gołąbki akurat w pierzeniu. Jak mówię, z tego tu są w tej chwili 32 samce zostały po lotach. Z tego zostanie 24 na przyszły rok i 26 samiczek.
Mhm.
No i będziemy się bawić.
I bawimy się dalej. Dla nas jest to przede wszystkim dobra zabawa.
Bo młodych, ile młodych brało udział w lotach?
Ja miałem w tym roku wyjątkowo dużo młodych, bo ja miałem w granicach 140 młodych i 120 jest, bo w ciągu tam dwóch, trzech, nie, dwóch lotów bo jeden nie wkładałem, bo troszeczkę miałem nosa, gorączki były, nie włożyłem, a była paskudna sobota, paskudny lot i gołębi akurat nie włożyłem i dzięki Bogu, bo w oddziale podejrzewam zginęło 50% gołębi.
Mhm. Mhm.
Później dwa loty obsadziłem, to zgubiłem 3. No i mieliśmy ostatni lot niby niedługi, bo tam 200 tam parę kilometrów, 40. No i tu zginęło coś 19 gołębi. Dziwne, bo w pierwszym dniu co przyszło, na drugi dzień 7 czy 8 gołębi doleciało i do dziś dnia ani sztuki.
Mhm.
Jeden nocuje na balkonie już 2 tygodnie gdzieś koło Poznania.
Mhm.
I ta pani miła karmi go ryżem, a on nie chce odlatywać. <laughs>
Musisz po niego jechać.
No, muszę po niego jechać. No, tak to wygląda.
Albo to jest podstęp tej pani. <laughs>
No. Bardzo miła pani mówi, on mi nie przeszkadza, niech on sobie siedzi, mówi, on sobie je ryż, mówi, wodę ma i ryż ma. Mówi, on się tutaj bardzo dobrze czuje.
To musisz do pary wysłać jeszcze jednego gołębia i
Tak. <laughs>
No i będzie komplet.
może będzie hodowczyni nowa.
Tyle. Tyle. Myślę, że krótka wizyta, ale tematyczna, więc
Naszym żonom dziękujemy za wyrozumiałość, że nas wspierają.
Tak, to jest, że nas wspierają. Już nie mówiąc finansowo, to może nie, no
Nawet
<laughs>
ale wspierają nas tak mentalnie.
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 Mówię, Daria, no, pracuje nad papierami, moja żona tu mi pomaga, bo sama nie jedzie z gołębiami, bo się boi z przyczepką jeździć, no to ja jadę, no to ona tu już to otworzy, to otworzy gniazda, to zamknie.
Mhm.
Gołębie jak przylecą z treningu, bo ja raz w tygodniu trenuję gołębie, wywożę. Przed tymi krótkimi lotami już długie nie. No to także, no bawimy się, bawimy się. Jest miło, jest wesoło, od czasu do czasu się spotkamy, drinczka jakiegoś wypijemy, o, i na tym też ten świat polega.
Dokładnie.
Pozdrawiamy wszystkich hodowców w Polsce i życzymy dobrego lotu.
Pozdrawiamy i dobry lot.
Tak, i życzymy samych sukcesów w 2001 roku wszystkim.
No i oby nas ta korona ominęła wszystkich, to jest najważniejsze.
Żeby loty się normalnie zaczęły. Nie?
Tak, żeby loty się normalnie zaczęły, bo w tym roku też było tak na wodzie pisane, przekładane i kombinowane i to myśmy gołębie siedziały całą w wolierach.
Mhm.
W połowie maja dopiero zaczęliśmy lecieć, też nie było wiadomo, jak ten sezon, czy on się zacznie, czy się nie zacznie i tak.
No. No ale jakoś optymalnie to w końcu nie wyszło tak źle.
No i wyszło super. Nie?
No.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich hodowców.
Pozdrawiamy, dobry lot.